Witam serdecznie. W tym filmie przedstawię właściwości alkenów oraz alkinów. Zacznijmy od alkenów. Alkeny są to związki nienasycone, więc będą one ulegały reakcji z nadmanganianem 7 potasu oraz wodą bromową. W przypadku nadmanganianu 7 potasu takim widocznym objawem reakcji będzie to, że roztwór tego związku będzie ulegał odbarwieniu w środowisku obojętnym z fioletowej barwy na brunatną. Tutaj piszę reakcję z najprostszym alkenem, czyli z etenem, w środowisku obojętnym, czyli w obecności wody, i powstaje tlenek manganu 4, właśnie o tej barwie brunatnej, wodorotlenek potasu oraz etanodiol. Etanodiol, diol dlatego, że mamy obecne w tym związku dwie grupy hydroksylowe. Oczywiście, żeby reakcja była kompletna, należy uzgodnić współczynniki po obu stronach równania i jeśli te współczynniki zostaną uzgodnione, możemy powiedzieć, że mamy pełną reakcję. W tym przypadku jest to reakcja redoks, czyli zachodzi zmiana utlenienia poszczególnych pierwiastków chemicznych. W tym przypadku mangan przechodzi z plus 7 stopnia utlenienia na plus 4, natomiast sam węgiel w etenie będzie przechodził z minus 2 na minus 1 w etanodiolu. Drugą wymienioną wcześniej reakcją będzie reakcja z wodą bromową i w tym przypadku możemy sobie napisać reakcję z propenem plus Br2. Otrzymamy oczywiście związek odpowiednio podstawiony, związek dibromoetanu. Możemy rozpisać w ogóle to wiązanie BR-BR. Jest to wiązanie pojedyncze. Ono ulega zerwaniu i dzięki temu jest możliwość utworzenia wiązania między odpowiednim bromem a odpowiednim węglem. Należy zaznaczyć, że w przypadku tych reakcji ze związków nienasyconych będziemy otrzymywać związki nasycone. Oczywiście obecność podwójnego wiązania między węglami będzie warunkowała to, czy ten związek jest nienasycony, czy też jeśli nie ma tego podwójnego wiązania, a są wszystkie wiązania pojedyncze, będzie to związek nasycony. Kolejną ważną cechą alkenów jest to, iż ulegają one reakcji addycji, inaczej reakcji przyłączania. I teraz takim podstawową reakcją addycji jest addycja wodoru do alkenów. Weźmy sobie na przykład buten, czyli H8. Tutaj należy też zaznaczyć, że wzór ogólny na alkeny jest następujący: CnH2n. Wracając do reakcji, będziemy mieć przyłączanie cząsteczki wodoru do alkenu, więc powstanie związek nasycony, czyli butan. W tym związku nasyconym oczywiście już nie będzie obecności podwójnego wiązania. Kolejną reakcją addycji będzie addycja chlorowców, czyli pierwiastków grupy 17 układu okresowego pierwiastków chemicznych. Przykładem takiej reakcji może być reakcja butenu z chlorem. W tym przypadku powstanie związek, który będzie posiadał dwa atomy chloru oraz wiązania nasycone. Nazwa tego związku będzie następująca: 2,3 dichlorobutan. I znowu w przypadku tych dwóch reakcji addycji będziemy otrzymywać ze związków nienasyconych związki nasycone. Kolejnym przykładem addycji będzie przyłączanie wody i <clears throat> Kolejnym przykładem addycji będzie reakcja wody z alkenami oraz chlorowcowodorów z alkenami, czyli inaczej kwasów bezwodnych. I tutaj należy też zaznaczyć, że ta reakcja będzie zachodziła według reguły Markownikowa i według tej reguły podczas addycji niesymetrycznych cząsteczek reagentów do niesymetrycznych alkenów atom wodoru przyłącza się do tego atomu węgla, tak od alkenu, który jest bezpośrednio związany z większą liczbą atomów wodoru. Natomiast ten pierwiastek bardziej elektrojemny od wodoru będzie przyłączał się do drugiego atomu węgla z wiązania podwójnego. W takim przypadku, jeśli chodzi o propen oraz jakiś HX, czyli jakiś kwas bezwodny pierwiastka 17 grupy układu okresowego, w takim wypadku wodór będzie przyłączał się do tego ostatniego węgla, no, tudzież pierwszego w zasadzie węgla, który tutaj widzimy, czyli węgla, który posiada już dwa atomy wodorów. Natomiast pierwiastek bardziej elektrojemny będzie przyłączał się do węgla posiadającego mniej atomów wodoru. Możemy także pokazać tą reakcję na przykładzie bromowodoru oraz propenu. Tutaj także będziemy widzieć zależność, jaką wcześniej powiedzieliśmy, czyli do atomu węgla, który posiada mniej związanych wodoru, będzie przyłączał się brom, natomiast do pierwiastka węgla posiadającego więcej wodorów będzie przyłączał się wodór. Kolejnym przykładem reakcji, czyli tutaj ciąg dalszy tej reakcji addycji, będzie addycja wody, inaczej mówiąc będzie to hydratacja i w przypadku tej reakcji ze związku nienasyconego będziemy otrzymywać alkohol.
Przykładem takiej reakcji może być reakcja butenu oraz wody. Tutaj napisałem but 2N plus woda. Otrzymamy oczywiście związek nasycony. Tym związkiem nasyconym będzie alkohol, butan 2-ol. Alkeny oczywiście, podobnie jak alkany, będą palne. Będą one się spalały w tlenie i ta reakcja będzie prowadziła do otrzymania dwutlenku węgla oraz wody. Oczywiście ja tutaj piszę reakcję całkowitego spalania. Można wyróżnić także niecałkowite spalanie. W przypadku niecałkowitego spalania będziemy mieć dwie opcje: albo będzie powstawał czad i woda, albo będzie powstawała sadza, czyli węgiel i woda. Kolejnym przykładem reakcji charakterystycznej dla alkenów jest reakcja polimeryzacji. W tym przypadku ta ilość tych cząsteczek nie jest jasno zdefiniowana, więc oznaczana jest jako N. Będzie łączyła się, tworząc odpowiedni polietylen złożony właśnie z takich pojedynczych monomerów, tak? Czyli te monomery będą składały się w całość, w nieskończony łańcuch monomerów i będzie powstawał polietylen. Ważną właściwością alkenów jest to, iż może występować izomeria geometryczna cis-trans. Izomeria cis jest wówczas, gdy podstawniki o większych masach przy atomach węgla związania podwójnego są po tej samej stronie płaszczyzny wiązania podwójnego. Natomiast izomeria trans będzie występowała wtedy, kiedy te podstawniki o większej masie będą po przeciwnych stronach płaszczyzny wiązania podwójnego. O takim prostym językiem można powiedzieć, tutaj w kółeczku zaznaczam podstawniki o większej masie, że po prawej i po lewej stronie w izomerii cis będziemy mieć te podstawniki o większej masie, na przykład po jednej stronie, czyli u góry, tak, wiązania. Natomiast w trans będziemy mieć taką sytuację, gdzie te podstawniki będą po przeciwnych stronach, czyli tutaj ja narysowałem cząsteczkę, w której ten podstawnik w trans o większej masie będzie u góry, natomiast przy drugim węglu ten podstawnik będzie u dołu. Dlatego też będzie powstawała różnica w nazewnictwie odpowiednich izomerów. W pierwszym przypadku będziemy mieć do czynienia ze związkiem cis-but-2N, natomiast w drugim będzie to trans-but-2N, czyli będą to dwa różne związki chemiczne.
Teraz przejdziemy do właściwości budowy oraz otrzymywania najprostszego alkenu, czyli etenu. Eten jest złożony z dwóch węgli oraz czterech wodorów. Oczywiście mamy obecność wiązania podwójnego i tutaj narysowałem wzór strukturalny oraz wzór półstrukturalny z zaznaczeniem występowania właśnie tego podwójnego wiązania. I teraz przejdźmy do właściwości. Tutaj występuje hybrydyzacja węgli sp2. Jest to cząsteczka płaska, czyli nie ma swobodnej rotacji tego wiązania podwójnego węgiel-węgiel i kąt między wiązaniami wynosi 120 stopni. Przejdźmy teraz do otrzymywania etylenu oraz ogólnie alkenów, tak, bo to etylen będzie przykładem, który będziemy tutaj rozważać. Pierwszą reakcją otrzymywania jest reakcja eliminacji. W reakcji eliminacji z węglowodoru nasyconego będziemy otrzymywać węglowodór nienasycony. Pierwszym przykładem reakcji eliminacji będzie odwodorowanie, inaczej mówiąc dehydrogenacja. Będziemy w tym przypadku mówić o reakcji katalitycznej, w której to na przykład z etanu będziemy otrzymywać eten oraz cząsteczkę wodoru. Drugim przykładem reakcji eliminacji będzie reakcja dichlorowcoalkanu z cynkiem. Weźmy na przykład dichloroetan oraz cynk. W tej reakcji otrzymamy związek nienasycony eten oraz chlorek cynku. Kolejnym przykładem reakcji eliminacji będzie odwodnienie, czyli dehydratacja alkoholi. Tutaj oczywiście, tak jak to miało miejsce wcześniej, będziemy mieć do czynienia z dehydratacją związków nasyconych. Na przykład możemy rozważyć reakcję odwodnienia etanolu. Tutaj, żeby ta reakcja zaszła, musimy mieć tlenek glinu oraz wysoką temperaturę. Powstaje oczywiście eten oraz woda. Kolejną reakcją otrzymywania etenu będzie reakcja chlorowcoalkanu z zasadą w środowisku etanolu. Na przykład bromoetan oraz zasada potasowa jako środowisko reakcji etanol powstanie eten oraz sól, bromek potasu i woda.
Tutaj należy zaznaczyć, że ta reakcja chlorowca alkanu z zasadą będzie zachodziła według reguły Zajcewa. Reguła Zajcewa będzie polegała na tym, iż tą grupę cięższą będziemy odrywać od atomu węgla, z którym jest ta grupa połączona. Natomiast wodór, i to jest bardzo ważne, od tego atomu węgla, z którym sąsiaduje i który jest w wodór uboższy. Czyli mając przykład butan 2-olu, będziemy odrywać oczywiście grupę hydroksylową od drugiego węgla, natomiast wodór będziemy odrywać od węgla posiadającego mniej wodorów, tak, sąsiadującego z węglem połączonym z grupą hydroksylową. Czyli w tym przypadku będziemy odrywać od trzeciego węgla wodór, nie od pierwszego, który tych wodorów ma aż 3. Kolejnym przykładem otrzymywania etenu jest uwodornienie alkinów. Oczywiście to będzie odbywało się w obecności katalizatora. Otrzymamy z alkinu alken, czyli z etynu eten. Teraz przejdźmy sobie do kolejnej grupy związków nienasyconych, węglowodorów nienasyconych. I są to alkiny. Alkiny będą posiadać potrójne wiązanie między odpowiednimi atomami węgla. Oczywiście są to związki nienasycone, więc analogicznie jak alkeny będą ulegały podobnym reakcjom na obecność wiązania nienasyconego. Oczywiście w szeregu homologicznym będziemy wyróżniać bardzo dużą ilość związków nienasyconych z potrójnym wiązaniem między atomami węgla. Natomiast my się skupimy na etynie, czyli acetylenie, inaczej acetylenie, czyli najprostszym związkiem z tej grupy. Acetylen na skalę przemysłową otrzymuje się z metanu. Potrzebne są dwie cząsteczki metanu oraz wysoka temperatura i otrzymujemy związek nienasycony z potrójnym wiązaniem, czyli acetylen oraz trzy cząsteczki wodoru. Kolejnym przykładem otrzymywania acetylenu będzie reakcja karbidu z wodą. Karbid jest to związek wapnia i węgla, przy czym między węglami będzie występowało wiązanie potrójne. Karbid to jest inaczej węglik wapnia oraz woda, powstaje C2H2, czyli nasz acetylen oraz wodorotlenek wapnia. Także możemy otrzymać acetylen z 1,1,2,2 tetrachloroetanu w reakcji z cynkiem. Do tej reakcji potrzebne jest wykorzystanie 2 moli cynku. Powstaje chlorek cynku oraz acetylen.
Skupmy się teraz na reakcjach charakterystycznych dla acetylenu, czyli także dla wszystkich praktycznie alkinów. I pierwszą taką reakcją jest reakcja przyłączania wodoru, czyli addycji wodoru. Pierwszym przykładem takiej reakcji będzie reakcja jednego mola cząsteczki wodoru z etylenem. Natomiast drugim przykładem będzie reakcja też acetylenu, ale z dwoma molami cząsteczek wodoru. I w tym przypadku powstanie związek nasycony, czyli etan. Należy także przypomnieć, jaki jest wzór ogólny alkinów i to będzie CnH2n-2. W przypadku alkenów to było CnH2n, natomiast w przypadku alkanów było to CnH2n plus 2. Kolejną reakcją charakterystyczną dla acetylenu będzie przyłączenie chlorowców. W tym przypadku weźmy acetylen oraz chlor. Powstanie dichloroeten. Natomiast jeśli zastosowalibyśmy 2 mole cząsteczek chloru, wtedy aż 4 atomy chloru przyłączyłyby się do węgli z potrójnego wiązania w acetylenie i w tym przypadku mielibyśmy całkowicie związek nasycony, czyli nazewnictwo wyglądałoby w ten sposób, że w przypadku związku wyżej byśmy mieli 1,2 dichloroeten, natomiast w przypadku drugim otrzymalibyśmy 1,1,2,2 tetrachloroetan. Kolejnym przykładem będzie przyłączanie kwasów bezwodnych, czyli kwasu chlorowodorowego oraz bromowodorowego. Także tutaj acetylen oraz HCl, czyli kwas chlorowodorowy, otrzymamy związek o nazwie chloroeten. Inaczej ten związek nazywa się chlorek winylu. Czwartym przykładem reakcji acetylenu będzie przyłączanie wody i ta reakcja nosi nazwę reakcji Kuczerowa. Jest to o tyle ważna reakcja, że w tym przypadku stosujemy HgSO4, czyli siarczan rtęci. Otrzymujemy aldehyd, aldehyd octowy. Aldehyd octowy oczywiście należy do grupy aldehydów, czyli posiada specyficzną grupę funkcyjną, grupę aldehydową i ta grupa aldehydowa wygląda właśnie w ten sposób, czyli węgiel łączy się przez podwójne wiązanie z tlenem oraz przez pojedyncze wiązanie z innym węglem i wodorem. Piątą już reakcją acetylenu będzie reakcja polimeryzacji. I to ta reakcja będzie podobna do tej reakcji polimeryzacji w przypadku etenu, tylko tutaj będziemy rozróżniać polimeryzację tri oraz di, czyli trimeryzacja jako pierwszy przykład reakcji. Trzy cząsteczki acetylenu w obecności katalizatora będą tworzyć cząsteczkę benzenu.
Przykład dimeryzacji. Dwie cząsteczki acetylenu w obecności katalizatora. Będzie powstawał taki specyficzny związek chemiczny, w którym będziemy mieć podwójne, pojedyncze oraz potrójne wiązanie między węglami. Ten związek będzie się nazywał but 1N 3N. To 1N bierze się oczywiście z kolejności węgli w tym związku, kolejności numeracji węgli w tym związku. Także acetylen ulega spalaniu, praktycznie jak każdy węglowodór. I w tej reakcji spalania, w reakcji całkowitego spalania będziemy otrzymywać dwutlenek węgla oraz wodę. Jeśli będziemy mieć do czynienia z reakcją spalania niecałkowitego, będzie to czad i woda. I drugi rodzaj spalania niecałkowitego będziemy otrzymywać czad i wodę.